Fantastyczna impreza zaczyna się na Stadionie Śląskim. Ponad tysiąc zawodników i zawodniczek. Trzy dni pięknej rywalizacji. Dzieciaki, bawcie się dobrze przez te trzy dni na Stadionie Śląskim.
Fantastycznie, tysiąc dzieciaków na Stadionie Śląskim.
Czekamy, czekamy jeszcze na drużynę, która tutaj uzupełni, uzupełni zestawienie na boisku numer cztery.
Miejscu, gdzie święciliśmy olbrzymie sukcesy piłkarskie. Mam nadzieję, że za mną są przyszli następcy Roberta Lewandowskiego, Piotrka Zielińskiego, Roberta Gadochy i innych wybitnych polskich piłkarzy.
Na pewno to cieszy, ale nie samo zwycięstwo, ale sposób, w jaki to osiągnęliśmy, grając w piłkę, wysoko presując i grając odważnie.
Bardzo fajnie. Jeszcze atmosfera była bardzo fajna. Wszystko było dzisiaj dobrze, wszystko dzisiaj szło po naszej myśli.
Życzę Wam gry fair play. Nik- nikogo tu dzisiaj nie wygramy. Wszyscy jesteście zwycięzcami.
Ale było ciężko. Też nie weszłam, ale, ale trafiłam trzy gole.
Cieszymy się wszyscy, że mogliśmy się sprawdzić, znowu bawić w piłkę na Stadionie Śląskim.
I uwaga!